Witam Was, moje kochane słoneczka. Uśmiecham się do Was jak zawsze, no bo ja jestem taka śmieszka. Ale tak pomyślałam sobie o ludziach, którym nie do śmiechu, bo ja często spotykam osoby, znajomych i czasami mi ktoś mówi albo napisze: Bożenko, jest mi tak smutno. Nie wiem sama dlaczego. No i warto by przyglądnąć się temu smutkowi. Skąd on przyszedł? No najczęściej jest tak, że drzemie coś tam w sercu. Coś chcemy, coś straciliśmy, o czymś marzymy, czegoś pragniemy i tego nie dostajemy. Czasami jest tak, że chce się przytulić do partnera, a on jest jakiś zmęczony, albo już się jest z długim stażem, takim wieloletnim. No i ten ktoś się nie domyśli, no bo skąd ma się domyśleć? Jak my nie damy jakiegoś znaku, oznaki, nie spojrzymy czule, nie dotkniemy tej osoby. Czasami wiecie, jak to jest. Człowiek jest zmęczony, przebiegany cały dzień i nawet nie pomyśli, ale wystarczy spojrzeć komuś tak w oczy, przytulić się, dotknąć. I najczęściej jest tak, że ludzie czekają właśnie, że coś dostaną od życia, od kogoś, a boją się sami wyjść poza drzwi, aby powitać to, co powinno do nich przyjść. Kochani, co ja myślę? Smutek będzie nas <laughs> dopadał, będzie tak jak i radość, i jak inne jeszcze emocje. Więc warto posiedzieć sobie z tym smutkiem, nawet uronić łzę i tak naprawdę się zapytać, skąd on przyszedł, ten smutek. Czy on jest z zewnątrz, bo ktoś nam zrobił przykrość, czy on jest po prostu w nas. Jeżeli był na zewnątrz, bo ktoś nam zrobił przykrość przez moment, warto jakoś to rozwiązać, przemyśleć, zastanowić się. Ten, kto zrobił nam jakąś krzywdę, czyli ten smutek, który nas objął tak mocno w ramiona, jaka jest ta osoba, która nam to zrobiła? Jeżeli ona jest cały czas taka, że robi takie rzeczy, że zasmuca ludzi, nie warto się przejmować, kochani. Ale jeżeli to jest ten twój smutek tam wewnątrz, twój własny, który siedzi tam ukryty w kącie i cię tak męczy, warto tam zejść na dół, na dół, na dół, odnaleźć go i tak sobie usiąść naprzeciwko i sobie pogadać z tym swoim smutkiem. Kochani, wiele jest ludzi smutnych. Naprawdę z różnych powodów. Czasem mi się wydaje, że ten powód jest tak błahy, że nie ma prawa się być smutnym. A mimo to ludzie są smutni. Są. A zwłaszcza my Polacy. Ja sobie tak myślę czasami.
Czy warto być smutnym? No nie warto. No właśnie, jak sobie zadamy to pytanie, tak sami do siebie, no po co ja mam się smucić? W jakim celu ja mam to pielęgnować? Co mi to da? Dokąd ja zajdę? I ile już mam ten smutek w sobie? Ja nie mówię, że po jakiejś traumie są momenty, że naprawdę smutek tak mocno nas obejmie, że aż nas ściśnie. Ja też kiedyś tego doświadczyłam. Ale kochani, takie traumy to wydarzają się po prostu rzadziej. To jest tak jak wygrać w totolotkach. A takie smutki codzienne starajmy się odganiać. Starajmy się. Jest mnóstwo na to sposobów, naprawdę. Ja zawsze zachęcam, coś się dzieje smutnego, biegnij tam. Zawsze powtarzam, biegnij tam w to miejsce, co ci sprawia radość. Włączaj szybko piosenkę, która ci sprawia radość. Biegnij pobuszować sobie po sklepach, no cokolwiek. To każdemu coś innego sprawi radość, tak? Ja znam osoby, które idą w kierunku sportu na przykład. Inni będą coś tam ćwiczyć, jogę, jeszcze inni coś innego. Kochani, każdy ma coś swojego. Czy ja lubię smutek? Wiecie co? Czasami tak stanie przede mną, ale tak jak taka mgiełka. Ale to tak sporadycznie, ale ja nie pozwalam mu się wziąć w ramiona, tak? Żeby mnie tak mocno przytulił. Ja tak przyglądam się temu smutkowi, <laughs> jak daleko on jest ode mnie i czy się nie zbliża. Jak stara się zbliżać, to kochani, ja się odwracam i idę w inną stronę, tak? Nie chcę poddawać takim emocjom, smutkom, rozterkom, przygnębieniu. Ja wiem, że to przychodzi tak jak pogoda, jak chmura. Raz świeci słoneczko, raz jest tak. No nie może być tak cudownie, idealnie, tak? No nie może, no to nie ma takiej opcji. Każdy z nas ma te swoje wibracje, gdzie się unosi i gdzieś spada, jest na dole. Tak jak ja mówię, ja też jestem czasami, stoję twardo na ziemi. Wtedy zadaję sobie trochę pytań, zaczynam się zastanawiać, chcę coś wiedzieć, chcę coś poznać, ale co ja wtedy robię? Ja sobie tak dyskutuję właśnie z moimi myślami, z Panem Bogiem. Pytam o prowadzenia, o odpowiedzi i tak dalej, ale nigdy, nigdy nie daję się tak sprowadzić głęboko w dół, w czarną dziurę, z której bym nie mogła się wydostać. Mogę wdepnąć w przysłowiową kałużę, w jakieś tam błoto, ale czasem jak już widzę, że coś nie tak, to to omijam. Tak jak mówię często, parę minut, 10, 15, 20, coś mi tam przemyka.
I już czuję, że mi jest niefajnie, no to po prostu staram się to zmieniać. No i tak jak widzicie, <laughs> jakoś mi się to udaje, tak? Udaje mi się. Ale uwielbiam też, jak przychodzą do mnie takie wibracje wysokie. Czasami to kurczę, taka jestem jakby, jak wam to powiedzieć, jakbym była balonem i od dołu mnie ktoś tak dmuchnął wiatr w powietrze i unoszę się w górze. Uwielbiam, uwielbiam to. To jest tak, jakbym na lotni gdzieś leciała, jakbym była chmurą. No to jest niesamowite. I wtedy to przeszywa mnie każdą cząsteczkę mojego ciała. To jest boskie. Czy często płaczę? Kochani, ze wzruszenia. Tak, już kiedyś też tak wspominałam wam, chyba 2 lata minęło, czy ileś mówiłam, że VTV, otwieram drzwi na świat. Właśnie tam wspomniałam, że już chyba 2 lata minęło, a ja nie płakałam. Sporadycznie płaczę, ale to mówię, to tak z takiego wzruszenia, coś mnie tak wzruszy, tak? I lubię wtedy, powiem wam, te łzy wzruszenia, one są zupełnie inne. Inne emocje wtedy towarzyszą. I to jest też takie piękne doświadczenie. Wzruszam się oczywiście często, bo wy mnie wzruszacie swoimi wpisami, słowami pięknymi. No, wczoraj tutaj byłam właśnie jestem na Bawarii, jak ktoś nie wie, nie wszyscy wiedzą, może pierwszy raz mnie widzą. I właśnie tutaj to picie piwa było. I był mój oczywiście szef z swoją byłą żoną, bo tutaj jest tak, że jak się ludzie rozstają, to utrzymują kontakty i jeszcze z jakąś fajną znajomą. I zawołali mnie, bo ja sobie oczywiście minęłam ich, przywitałam się, ale oni zaraz podeszli, jego żona, właśnie mojego szefa, mówi, no Bożena, dlaczego ty sama poszłaś, siedzisz? A ja tak sobie myślę, co ja będę im tam przeszkadzać, siedzą w swoim gronie. No i oczywiście znalazłam się w tym gronie. No i tylko przyszłam, się uśmiechnęłam, ja nie wiem, jedno zdanie powiedziałam. I właśnie ta ich znajoma mówi, Bożena, ale ty jesteś słodka. <laughs> Wiecie co? To było takie słodkie. <laughs> Usłyszeć, że jestem słodka. Ja mówię, tak, tak, bo jem dużo słodyczy, się uśmiechnęłam. Nie no, wiecie co? To jest takie <laughs> boskie, jak ja mówię, najbardziej jestem tak zaskoczona, jak ktoś po prostu minutę, dwie mnie widzi i od razu taką wydaje opinię, ty jesteś cudna, ty jesteś słodka, ty jesteś wspaniała, nie no. <laughs> Ja wtedy od razu mówię, jestem lżejsza o 5 kilo, nie? To jest takie niesamowite. Otrzymać komplement o tak pstryk, jak to się mówi, na dzień dobry. A ludzie, którzy nas znają latami, <laughs> wierzcie, od tych, co znam 20-30 lat, ja jeszcze nie usłyszałam, że ja jestem jakaś tam fajna.
No. I dlatego uwielbiam nowych ludzi, kochani, uwielbiam. Uwielbiam. A uwielbiam tych śmiejących, tych takich właśnie szczerych, wolnych i tak dalej. Bo to jest takie piękne. No i odbiegłam oczywiście od tematu smutku. No ale właśnie, nie chcę już ciągnąć tego smutku, więc zostawiamy go w tyle. I teraz od smutku tak idziemy ku radości. Więc kochani, też jest mnóstwo właśnie ludzi wesołych, tak, spontanicznych, które już ten uśmiech, tą radość mają gdzieś tak na sobie, w sobie, już na dzień dobry się śmieją, cieszą. Spotykając drugą osobę, zauważają w niej też to piękno, tą radość i takie, wiecie, połączenie tych fajnych energii, <laughs> tej radości, tak bum, i to się zwiększa i jakby tak mówię, uderzy się i rozleci na drobne się kawałeczki i poleci dalej do następnych osób. To jest boskie. Dlatego, kochani, ja staram się być naprawdę z wesołymi osobami. Jakoś tak ze smutnymi mi nie po drodze. No, pobywam sobie też, oczywiście, wysłucham tych smutków, ale nie chcę tak, żeby ktoś smutny szedł koło mnie przez całe życie. No bo wiadomo, przekazuję tą swoją energię, to się jednak udziela. Jak ja wtedy będę taka wesoła przy takiej osobie, no to ja będę dla tej osoby oczywiście wrogiem i ta osoba nie będzie patrzyła na mnie fajnie, tak jako na kumpelę, tylko będzie patrzyła tak raczej wrogo, nie? No bo ja jestem taka wesoła, a ona nie. Więc kochani, żegnajmy smutki, witajmy radości, cieszmy się życiem, wybierajmy ludzi, tak jak ja mówię zawsze, wesołych, spontanicznych, takich lekkoduchów, takich, którzy lubią się bawić, śmiać, śpiewać i tańczyć. No to kochani, całuski, żegnam Was i kocham Was. I do następnego razu. Pa, pa!